Siemanko, z tej strony Kacpers Szczurek, witam was w nowym odcinku, który będzie informacyjnym. Czemu? Poinformuję was o dwóch, trzech rzeczach. I jedna to jest pozytywna, taka ciekawa na temat kanału, dokładnie, znaczy tego, co nadchodzi. Kolejny będzie informacyjna, taka smutna, no smutna, taka zaskakująca decyzja jak na mnie, jako pewną osobę, jaką pewną rolę. A trzecia to jest przeprosiny poniekąd trochę. Mianowicie, zacznę od tej smutnej rzeczy, bo wiem, że oglądacie z pierwsze pół minuty kanału, znaczy odcinków, dlatego, no takie pół minuty. To chciałem powiedzieć, że odszedłem ze Sportowocrafta, dokładniej jako właściciel odszedłem, bo zostałem jako gracz, bardziej jako admin, jednak z pewnych względów, no takich jak brak już chęci posiadania serwera, plus już kolejna próba odbudowania serwera, stworzenie, żeby nie niszczył się, żeby nie dednął, albo na Discordzie, czy tam na Minecrafcie były akcje takie, że się ktoś niszczył Discorda, ktoś tu jeszcze inny zniszczył tego i musi Minecrafta, serwer Minecrafta, oczywiście nie cały Minecraft, cały serwer, ale większość, częściowo, no i trzeba było po nich naprawiać. Ci, którzy to zrobili, w większości ponieśli konsekwencje, ogólnie ponieśli wszyscy konsekwencje swoich czynów, jednak też jest taka, tak jakby trochę miałem już gorzej z psychiką, miałem powoli dość tego serwera, że znowu jakieś problemy, jakieś kłótnie, no i tak pomyślałem, że już powoli mam dość. No oczywiście jakby ważniejsze osoby Sportowocrafta za mojego jakby, nie wiem, czy to można nazwać panowania, po prostu zarządzania Craft byli niezbyt zadowoleni z tego, no ale potem uszanowali tą decyzję na szczęście. Znaczy szczególnie zadowoleni, jak chciałem wstrzymać w ogóle serwer, ale dobrze, że wysłałem administracji ogólnie screeny tego, co pisałem paru osobom. No i jedna osoba z administracji postanowiła przejąć i robię remontadę Discorda. No już widzę, że dużo osób, już trochę osób odeszło, będzie trzeba go rozbudować, ten serwer i ogólnie wrócił rolami do administracji. Ja jestem w administracji, ale będę się starał tylko trzymać F1 i tyle, ale jako właściciel odszedłem. Mam nadzieję, że pomimo mojego odejścia i że tego, że nowa osoba jest jakby jeden z administracji będzie teraz właścicielem, mam nadzieję, że serwer nie dednie i że pomysły, które ma tą remontadą, że dadzą zyski w postaci większej ilości osób i że bardziej większej popularności.
I chciałbym życzyć powodzenia Gilbertowi, który jest właśnie właścicielem. Gilbertowi, Aldanowi, jak zwał, jak zwał, jak zwał. Dziękuję za uszanowanie, Aldan, że zrozumiałeś mnie i że chciałeś przejąć. Może parę spraw, które zrobiłeś, to prawie pomysłów mnie się nie spodobały, no wiadomo, i trochę wypowiedziałem się na jej temat, ale pamiętaj, to ja po prostu jestem jak, to jest jak, ten serwer to jest dla mnie jak dziecko, ja go po prostu martwię się o nie i staram się, chciałbym, żeby serwer trwał jak najdłużej i był jak najlepszy. Nie odbieraj tego w zły sposób. I to już kończę na ten temat, ale no. Dziękuję za to, że mogłem z administracją być jako właściciel. Było super. Wrócę silniejszy, z lepszą psychiką, z chęciami ogromnymi. Na razie pójdę w inne serwery, jakieś coś. Może pójdę, będę sportowo crafcie, ale będę chciał, mam własne pomysły na rozwinięcie innych szczebli, innych gałęzi, bo tak jak chciałem poniekąd, żeby sportowe, jakby kategoria sportowa w Minecrafcie by bardziej się rozwinęła, bo może Szybek coś tam robi, tam jest jeszcze Sportcraft, ale chciałem, żeby większa konkurencja była i żeby więcej osób w ogóle chciało tworzyć własne serwery i jest poniekąd Sport MC od Toficzka, ale mało się tym zajmuje. Ale chociaż dostałem propozycję przejęcia Sport MC, to powiedziałem sobie, że na razie jako właściciel sportowych serwerów nie chcę być w innych serwerach. Dostałem też propozycję na serwerze chłopaków, którzy byli u nas w Barcelonie, byli jako klub Barcelona, i pytałem ich, czy bym chciał przyjść do nich jako administrator, czy tam właściciel, już nie pamiętam. No, ale też odmówiłem zaraz po odejściu. Dziękuję za ofertę, ale tak jak mówię, na razie przerwa od takiego zarządzania serwerami sportowymi. Na razie idę w fajną gałęź, robienie miasta, serwer, który będzie miasto i będzie trochę RP, ale tak nie całkowicie, bo wiadomo, że no nie chcę robić sobie, to może być i RP i może się uda z tego wiele miast zrobić i takie państwo, jakieś takie ciekawe, ale na razie ten projekt jest wstępnie zrobiony. Na razie nie mam na to funduszy, na razie właśnie też przez to też chciałem odejść i w ogóle przez te fundusze też. No, to chyba tyle. Kolejna informacja, to chciałem przeprosić z pewnego względu. Mówiłem, że będą odcinki live z F1.
No, trochę z powodu problemów, nie wiem, ciężkiej chyba sytuacji ogólnie czasowej z mojego montażysty, przynajmniej tak to rozumiem, no też mojego zapomnienia i bardziej się skupienia na zarządzaniu, żeby w ogóle wyścigi i kwalifikacje były, to nie robiłem z tego odcinków, ani jakiegokolwiek live'a, za co przepraszam. No i tak jest to serwer, ogólnie mistrzostwa F1 będą od nowa, inna, teraz jest jeden z tych właścicieli, którzy tak nie robili, budowali, ale to jest Wiedeń. Ogólnie to Wiedeń jest teraz właścicielem, no i to on przejął i tam, znaczy mówiłem, że mogę mu chętnie pomóc bardzo, dostałem niby przydziałkę, ale będę głównie jakimś tam pomaga w zarządzaniu, bo jak ma pomysły, tam chcę mu pomóc, nie? Ale no, więc 3 wyścigi tylko minęły i od razu powiem, jaka sytuacja była w kwalifikacjach do Grand Prix. Już pokazuję, będziemy powoli wchodzić do tych torów. W Bahrajnie w kwalifikacjach i ogólnie wyścig wygrał Gocikę, zdobywając swoje pierwsze zwycięstwo i to był pierwszy wyścig i to był pierwszy tydzień tak naprawdę, 16 kwietnia to było, z tego co pamiętam. I to był jeden z najliczniejszych, to było najwięcej osób przyszło na ten jakby dzień, na ten wyścig. Była też propozycja, też było zainteresowanie robienia następnego wyścigu, ale czemu dłużej, czy nie wiem, ale nie było drugiego wyścigu i drugi, trzeci wyścig, czyli Grand Prix Baku i Imoli był tydzień później, ale był w sobotę, a w niedzielę miał być Grand Prix Australii i Francji. I teraz idziemy do Baku, do Grand Prix Azerbejdżanu i ten dzień sobota był pod moim względem, jak się o mnie, był jednym z lepszych dni, jeśli chodzi jako kierowca, ponieważ na tym torze nie dość, że zrobiłem pole position, czyli miałem najlepszy czas na torze, to do tego zrobiłem rekord okrążenia, mianowicie jest taki 34,56. To był dla mnie szok, jak się dowiedziałem, bo czułem, że bardzo czysto zrobiłem okrążenie, ale nie spodziewałem się, że to będzie dobre okrążenie, że to będzie rekord toru. Co mnie to bardzo zaskoczyło, ale też ucieszyło, ale już wyścig, no niestety, ale pomimo dobrego startu, po tym byłem w pit stopie, a zaraz po tym gorzej mi szło, zostałem wyprzedzony przez Gilletsona i ogólnie Gociken mnie pokonał, miał lepszy pit stop i w ogóle jazdę i skończyłem wyścig na trzecim miejscu, drugi był Gociken, a trzeci ja byłem. A, nie powiedziałem, kto był na drugim miejscu, tam, kto był jeszcze na podium w Bahrajnie, przepraszam. Drugie miejsce zdobyłem ja, Byłem na początku w pewnym momencie blisko, bo jeden z kierowców Mercedesa robił dziwne rzeczy i zblokował tak Gocikena, że go dogoniłem. Jednak potem uciekł mocno i też sam psułem okazję i niewiele brakło, też była prawie walka o drugie miejsce z Vienną, ale nie dogonił mnie, coś jeden z kierowców zblokował Wiennę i skończył na trzecim miejscu. I teraz ostatni wyścig, jaki w ogóle był i kwalifikacje z wyścigiem, to jest Imola. No i tutaj fani Ferrari jakby widzieli, w ogóle jakby to był live, to były live z tego dnia, jakby był to, to byłoby to zapisane, nie nagrałem tego, ale znam to mniej więcej dobrze pozycję. Chociaż kontrowersje co do drugiego, trzeciego miejsca były, ale później się okazało, że parę rzeczy było bardzo nielogicznych i jednak nie było tak ciężko. Jakby to powiedzieć, kwalifikacje wygrał Gociken. Tak, Gociken. Ja zacząłem z pozycji czwartej, bo mi bardzo źle poszły kwalifikacje. Pamiętam. I drugie miejsce miał, z tego co pamiętam, tak, przede mną był Frodamin, a trzeci był Wiedeń, z tego co pamiętam. I ogólnie cały wyścig prowadził Gociken. I niespodziewanie w ostatnim okrążeniu on zjechał do pit stopu, jednak przez to, że nie ogarniał, nie nauczył się jak wjechać do pit stopu, też był źle wyjaśnione to przeze mnie, bo to ja organizowałem i pilnowałem, w zasadzie mówiłem, tłumaczyłem tą moją koncepcję i ogólnie pomysły, bo to stał w swoim miejscu 3 do 4, 5, 3, 5, 3, 4, 5 sekund. Gociken, jeśli oglądasz ten odcinek i masz tą sytuację, to napisz ile, no może to mało ważne, ale jakbyś chciał napisać, to zapraszam. Ile to tam siedziałeś, stałeś. No i przez to wyprzedziłem go na ostatnim okrążeniu i przez to też prawie niewiele brakło, aby Gociken by wygrał, ale jednak Gociken, znaczy ja wygrałem wyścig, drugie miejsce miał on, chociaż według opinii i zdania Frodamina to Frodamin był drugi, ale to by nie pasowało, bo Frodamin był jakby zdublowany był zdublowany, ale Wiedeń nie był zdublowany, ale po tym i doszliśmy, jak Wiedeń nie był zdublowany, to uznaliśmy, znaczy tam rozmawiałem z zarządcą jakby zarządu, to był wtedy Fifi w tym dniu, bo w Bahrajnie był Koteł, w Baku i w Imoli był Fifi i rozmawiałem o tym z nim i doszliśmy, że jak Wiedeń, według zdania Gocikena, że Wiedeń nie był zdublowany, ale Frodamin tak, to Frodamin dostaje czwarte miejsce, a trzecie Wiedeń. Potem co się okazało, że jednak wyprzedził Wiednia i oficjalnym wynikiem było trzecie miejsce dla Frodamina i czwartym dla Wiednia. Jednak co najważniejsze, jako że byłem w Ferrari z Frodaminem, jestem w Ferrari, to pierwsze, trzecie miejsce było zadowalające pewnie dla Tifosi, bo to było zwycięstwo w Katarze, gdzie no jednak to włoski to jednak był presja pod tytułem, że jak włoski to i to jest nazwa to związana z jedną z ważnych legend Ferrari, to jednak my musieliśmy wygrać, no i udało się zwycięstwo. I w niedzielę następnego dnia, czy bodajże 22, 22, 23, tak, 22 były te dwa wyścigi w Imoli i w Australii, w Baku, a następnym dniu miały być w niedzielę wyścigi we Francji i w Austrii. We Francji udało się zrobić tylko kwalifikacje i sprint, bo my wtedy doszedł i wtedy sprint, miał też być w Australii, ale ze względu na małą ilość osób, bo było 4 do 5, a my mieliśmy minimum te 5-6 osób, nie 4 osoby były, tak. To doszliśmy, że nie będzie tego wyścigu i nie zaliczamy tego weekendu i dopiero będzie powtórka z tego na majówkę, czyli dzisiaj mógłby być wyścig jednak, no. Z pewnej decyzji, którą już mówię na początku odcinka, się nie udało i zrestartowane są mistrzostwa. Jedynie co mnie niestety nie zadowala, to że nie mogę, że z samego siebie jestem niezadowolony, bo odszedłem jako osoba, jako właściciel mistrzostw i próbuję namówić Wiednia, żeby mi dał tą też rolę właściciela, bo jednak chciałbym wrócić. On mówi, że sobie poradzi, ale to mi chodzi o fakt, że też chcę być właścicielem, a nie sam on. Bo też chcę jakby zarządzać, a nie, że chcę bardzo mu pomóc, ale mam nadzieję, że Wiedeń ten odcinek oglądasz i zmienisz zdanie i że jednak dasz mi opcję pomocy, jako że bym ci mógł pomóc bardziej w tych mistrzostwach, aniżeli tylko admin ten.
Bo bardzo mi na tym zależy, żeby ci pomóc mechaniką i pomysłami. I mam nadzieję, że jak masz jakąś mechanikę, która powoduje, że nie może być tej nawierzchni, że jednak znajdziemy pomysł, żeby zamiast tej nawierzchni, bo ogólnie to jest lód i jak chcę jakąś inną mechanikę, to żeby to było, to żeby to było jakimś innym tym, to żeby jednak tory zostały, bo to jest, ty wiesz, że 20 to wybudowałem, ale no. Nie będziemy gadać do jednej osoby. Ostatnią wiadomością jest, mam nadzieję, że jeszcze jesteście. Jak ktoś tu jest, to szapowa, szacun i w ogóle. Bo miało być parę minut, odcinek wyszło ponad 15, czy ponad 16 minut. To na koniec powiem, że w tym tygodniu będą live'y. Możliwe, że zaraz pojawi się live, bo dziś jest 1 maja. I możliwe, że już za chwilę się pojawi live. Prawdopodobnie z Bedwarsów albo coś tego typu. Lub też, jak nie Bedwarsy, to coś jeszcze wymyśli się. Ale planuję robić live'a ogólnie i mam nadzieję, że się uda zrobić live'a, bo mam na to teraz okazję, bo dlatego też nagrywam odcinek, który planowałem nagrać już parę dni temu, ale nie miałem do tego okazji, teraz nagrać. Dlatego pamiętajcie, będą w tym tygodniu live'y. Ile live'ów? Nie wiem. To zależy od sytuacji u mnie w domu. Ale jak będzie czwartek, piątek i w poniedziałek za tydzień, najbliższy, za tydzień w poniedziałek też, to będą live'y gdzieś w poranek 11. 10, 11. Czemu? Bo wtedy mam też wolne. Matury mają. Dobra, to tyle chyba, co chciałem powiedzieć. Czyli widzimy się najprawdopodobniej za chwilę na live'ie. Trzymajcie się. Dziękuję jeszcze raz wszystkim za wsparcie i za to, i w ogóle za to, że jako właściciel mogłem z tą ekipą być. Nadal będę jako admin, ale też będę się skupiał na innych pomysłach i też na innych sprawach. Też będę coś pomagał, ale nie aż tak jak nie będę się... Będę trochę się mniej już udzielał niż jak to było jako właściciel. Dzięki za wszystko. Widzimy się za chwilę na live najprawdopodobniej. Miłego dnia, popołudnia i siemano!